Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, witam Was w przededniu pierwszego dnia kalendarzowego lata. W związku z tym, no, nie może być inaczej, przychodzę z filmem o perfumach na lato. Cóż, długo myślałam nad tym i zapewne jesteście tutaj regularnie widzami na tym moich filmów, na tym kanale, to wiecie, że już z tematem zmierzałam się wiele razy i sama zwykle sięgam po perfumy rześkie, lekkie, przynajmniej w tej początkowej fazie lata. Pod koniec, w sierpniu, to już nawet się chętnie sięga po coś bardzo, bardzo wyrazistego, kiedy powietrze już jest suche. Ale teraz, kiedy będzie dużo burz, kiedy będzie dużo gorącego powietrza i trochę wilgotnego, to wtedy wybiera się coś rześkiego. Coś, na co się właściwie czeka cały rok, co się ma gdzieś tam pochowanego, te wszystkie zielone herbaty, te wszystkie jakieś takie nuty rześkie po prostu. No, moim ulubieńcem oczywiście to są te wszystkie też klimaty lawendowe, podane w taki sposób, no powiedzmy, ale woda kolońska, woda odświeżająca. Natomiast myślę, że tak naprawdę nutą tego lata i lat następnych będą, jak już widać, tropiki. Tak, właśnie wbrew aurze, wbrew jakby naszym przyzwyczajeniom, myślę, że tych tropików w perfumach będzie coraz więcej, bo na razie ich nie ma zbyt wiele, ale tropiki są obecne dookoła nas. Moda na tropiki. Wystarczy wejść do jakiegokolwiek, powiedzmy, większego sklepu, większej galerii handlowej, to zobaczycie, że te tropiki wychodzą wszędzie, ze wszystkich półek, różnych branż, różnych sklepów. Więc próbowałam przeglądać perfumy na tę okoliczność, z takich wśród premier. No to jeszcze tego trendu nie widać, ale w zapachach jak najbardziej, na przykład w mgiełkach do ciała. Myślę, że mgiełki są takim poligonem, kiedy już widać, że na przykład być może jakiś motyw jest testowany. Także jeśli zaglądniecie na gdzieś te półki, gdzie są mgiełki, no to już będziecie widzieć, że rządzą, można powiedzieć, dwie nuty i trzecia, 2,5. Czyli z jednej strony będzie to kokos, z drugiej strony będzie to arbuz oraz takich nut odrobina typowo egzotycznych, tropikalnych, może nawiązujących trochę do tych drinków tropikalnych, takich właśnie wakacyjnych, czyli tam będzie papaja, mango, może nawet właśnie melon. Nie mylcie go z watermelon, który jest po prostu arbuzem. No oczywiście ananas, ananas mango, pasja. Także ta nuta się pojawia troszeczkę rzadziej niż arbuz lub kokos, ale się pojawia. No i oczywiście zapewne zapytacie, jak to kokos na lato, bo zapewne znacie wiele perfum kokosowych, które są takie, można by powiedzieć, nawet natrętne. No to już Wam śpieszę z wyjaśnieniem. To nie będzie taki prosty kokos, jaki znacie No na przykład z tych perfum Yves Rochera, który tak pachniał no, w taki sposób mega słodki. Można nawet powiedzieć, że tego lata te wszystkie nuty słodkie zostaną zastąpione nutami tropikalno-egzotycznymi, czyli dalej w sposób bardzo, bardzo wyrazisty otoczenie będzie emanowało. Ale jeśli będzie to kokos, skończę myśl, będzie to woda kokosowa albo mleczko kokosowe. W towarzystwie takich nut, które powiedzmy złagodzą trochę nutę tego kokosa, no zielona herbata, bo to też wraca. Także taki świeży kokos. A bywa, że w towarzystwie kwiatów, bo to muszą być perfumy, a nie aromat koty. Bo to muszą być perfumy, a nie aromat spożywczy. Może być oczywiście też arbuz, czyli watermelon. Arbuz też się po prostu będzie intensywnie w perfumach pojawiał i on będzie ukwiecony, czyli nie będzie tak wybrzmiewał jak powiedzmy w słodyczach, w gumie balonowej, tylko będzie z dodatkiem kwiatów. Przeglądałam nuty arbuzowe na tę okoliczność i powiem Wam, dopiero ten trend się rysuje. Jako taką ciekawostkę Wam powiem, że rok temu ukazała się limitowana edycja L'Impératrice, bo to są takie arbuzowe perfumy i tam jaśminowe serce zostało zastąpione różą. Już Wam powiem, co tam było w składzie. I piwonią. Także takie klimaty, czyli wraca róża, taka królowa kwiatów, ale właśnie ona będzie w takim towarzystwie owocowym. Róża na sposób owocowy, tropikalny, ale czasem też znajdziecie tego arbuza w towarzystwie kiwi czy truskawek. Także myślę, że bardzo wiele perfum, które już gdzieś macie w domach, mogą wpasować się w ten trend i wcale nie musicie nic nowego kupować. Czyli wystarczy sięgnąć właśnie po te wszystkie świeżo wodne na bazie cząsteczki Calone, która imituje arbuza, melona, po te perfumy i będziecie modni i będziecie trendy. Z kolei jeśli chodzi o taką typowo egzotyczną nutę owocową, papaja, mango, ananas, no to oczywiście w perfumach to nie będzie takie proste, żeby po prostu zrobić perfumy ananasowe czy perfumy papajowe, bo by nam wyszedł z tego powiedzmy jakiś sos albo jakaś potrawa. Te nuty są przełamane albo grejpfrutem, który tak brzmi znajomo i nawet ma ten wydźwięk perfumowy, albo pomelo, a czasami nawet jagodami zwykłymi, czerwonymi. Jest to tak jakoś oswojone. Nawet nuta kaktusa przełamana brzoskwinią, melon gruszką, a mango nawet hibiskusem. Także to będą takie ciekawe nuty. I teraz jeśli chodzi o wodę kokosową w perfumach, jak wspomniałam, ten trend się zarysowuje. Aeropostale Coconut Water Palm, Bath and Body Works, to jest z tego roku już kompozycja Oasis i to będą pewnie te wszystkie, powiedzmy, motywy rodem z mgiełek albo gdzieś tam W mgiełkach pojawiające się Fugazi, taka mało znana marka In Love with the Cocos, a kolejny produkt to już jest marka bardzo dobrze znana, L'Occitane au Brazil Aqua de Coco. I jeszcze z dwie marki, których po prostu kompletnie nie znam, nazwy mi nic nie mówią. Simone Andreoli Sunplosion, chyba taka wymowa, Boy Smell Suede Pony. Kilka takich klimatów. Nuta, powiedzmy, arbuza. Jak wspomniałam, zarysowuje się nieśmiało. Już w wodzie 4711 to jest taka stara marka Mulhens, bambus i wodny melon, czyli arbuz. A nawet Lanvin Modern Princess, pokazywałam kiedyś Wam tą wersję podstawową, to jest taka wersja Blooming, tam ma być właśnie arbuz. Wspomniana L'Impératrice, ale także Viva la Juicy Pink Couture. Tam będzie tak, frangipani, jaśmin i truskawka. Też ta truskawka się będzie często pojawiała. Owoce, arbuz. Także szukajcie tych nut, na pewno coś znajdziecie, bo ta nuta już była eksploatowana. Myślę, że ona będzie troszeczkę inaczej podana niż do tej pory, ale ktoś, kto długo perfum używa, nie będzie miał jakiegoś wielkiego problemu, powiedzmy, z tym, że coś tam wybrzmiewa retro. Myślę, że takie klimaty rodem z Escady, na które narzekaliśmy. Te wszystkie tropiki, Rock in Rio, takie klimaty miała Escada, takie perfumy bardzo, bardzo tropikalne. Albo coś z wyspą w nazwie, Island. Nawet Michael Kors chyba miał takie perfumy, także zaglądajcie na te klimaty. Aha, i jeszcze Caron wydał w tym roku perfumy konwaliowe, Muguet du Bonheur, czyli konwalia na szczęście, szczęścia, i tam też ma być nuta arbuza w towarzystwie konwalii. Bardzo ciekawy trend. Ciekawe, czy będzie trudny, czy łatwy, czy będzie noszalny po prostu, bo w mojej opinii, no, tak średnio. Nie wiem, czy kojarzycie takie perfumy, takie body misty marki Adidas, które są łatwo dostępne nawet w dyskontach. Jest taka linia Natural Vitality, po prostu fioletowe perfumy, tak łatwiej. No to tam też ma być ten arbuz. Także szukajcie, a znajdziecie, niekoniecznie w tych najdroższych klimatów wakacyjnych, tropikalnych, które, jak sądzę, długo z nami jeszcze zostaną. Także warto się z nimi zaprzyjaźnić, warto się im już powoli przyglądać, bo być może ten tropikalny motyw to będzie to, co zastąpi to wszystko, co nas irytowało, co nam przeszkadzało, bo widzę, że perfumiarze, kiedy przynoszą nam jakiś nowy trend zapachowy, to on zawsze jest taki drażniący, niepokojący, na pewno może trochę przeszkadzający. Młodzi to szybko łykają, akceptują, a powiedzmy osoby takie, które mają swoje nawyki perfumowe, to trochę dłużej podchodzą i ostrożnie do wszelkich nowości, więc ja już Was uczulam, już się im przyglądajcie, bo być może będzie to Zapach obowiązkowy. Oczywiście żartuję, ale nie musicie tego nosić, ale przynajmniej tak rozpoznawać albo kupować to w formie prezentów dla młodych, bo ostatnio taki, chyba wczoraj pojawił się komentarz, co kupić młodemu na młodej osobie, córce, to myślę, że młodej osobie bardzo, z jakiejś tam okazji, nie pamiętam jakiej, chyba urodzin, no to właśnie, szukajcie tropików, będzie szczęśliwa. No tropików wszędzie, jak myślę, w chemii gospodarstwa domowego, w ubraniach, wszędzie ten motyw się pojawia, no to w perfumach też będzie rządził, zważywszy, że perfumiarstwo ma tutaj bardzo dużo do powiedzenia i ten motyw jest już trenowany, ćwiczony od dekad. Dziękuję za uwagę. Życzę Wam wszystkiego pięknie pachnącego, pięknie pachnącego lata. Odpoczywajcie tak jak lubicie, w lesie, w ogródku, czy gdzieś tam daleko, właśnie w tropikach. Być może te tropikalne motywy mogą być taką namiastką dla nas, albo wręcz mają nas kusić, żebyśmy gdzieś tam jeździli. Nie wiem, skąd ten trend, ale na pewno ci wszyscy twórcy trendów wiedzą, co robią, skoro nam takowy zaproponowali, więc oddawajmy się tym wszystkim motywom egzotycznym w perfumach. No, chociażby to miały być kosmetyki takie od kąpieli. Po prostu jakaś tam chemia gospodarstwa domowego, płyny do płukania. Zapraszam Was w tropiki. No i oczywiście przede wszystkim życzę Wam, żeby te tropiki nie dały się Wam za bardzo we znaki, bo no, bywają męczące pod każdym względem temperatury, zapachów, jak sądzę. A jeśli byliście w tropikach, jeśli się wybieracie, to opowiedzcie o prawdziwych zapachach tych niesamowitych miejsc na ziemi. Dziękuję za uwagę. Jeszcze raz wszystkiego pachnącego, pa, pa.